Rafał Trzaskowski był idealnym kandydatem, żeby go ustawić w tej roli właśnie tej oderwanej od rzeczywistości elity, która nie wie, co się dzieje, która nie rozumie młodych ludzi, która chce tylko, prawda, władzy, apanarze i tak dalej, tak? I Nawrocki, który też jest elitą, umówmy się, był dyrektorem IPN-u, na pewno jest zamożnym człowiekiem dzisiaj.
No wiesz, mieszka w 50-kilkumetrowym mieszkaniu z trójką dzieci, no to tak.
No tak, ale tam ja nie wiem, no wiesz, też chyba z tego, co jego styl życia, jakieś apartamenty wynajmowane przez IPN, tak, znaczy, ale widzisz, to pokazuje właśnie coś, co też chciałem powiedzieć, że jakby w Polsce, żeby stać się elitą, trzeba doić państwo, nie?
To służbowo. <laughs>
Bo nie, znaczy taka jest, zawsze jest tak, nie?
Tak.
W sensie, że ta elita zawsze mówi, to jest złe państwo, państwo ma być tanie, państwo ma być że tych urzędasów to trzeba pogonić, nie? Ale każdy z nich, każdy cycek państwa ssie. I Nawrocki też cycek państwa ssał, tak? I wiedział, że żeby dokonać awansu z tej rodziny, nie wiem, rozumiem, że on jest, no, nie do końca chyba nie znamy jego, ja nie znam do końca backgroundu, no ale rozumiem, że to nie była jakaś, tak, to była jakaś chyba bardziej rodzina robotnicza niż rodzina jakiś.
Tak. Oni też mieszkają w takiej dzielnicy tam Pomorza.
Tak, więc wiesz, że to jest, żeby dokonać tego awansu, trzeba zdobyć wyższe wykształcenie, trzeba zdobyć kapitał kulturowy i społeczny przede wszystkim, żeby dokonać tego awansu gdzieś wyżej, nie? I takie są ścieżki awansu w Polsce. Ścieżka awansu w Polsce do elit politycznych nie jest biznes, tak? Nie, tak, to nie jest, Donald Trump w Polsce byłby niemożliwy, tak? Pan Brzoska, zwycięstwo pana Brzoski moim zdaniem w wyborach byłoby niemożliwe. Od razu powiedzieli mu, że to jest jakiś Janusz, tak, i zakompleksiony i tak dalej. I nara, nie? I możemy go bo to jest taki stosunek do tych bogatych w Polsce jest taki dwuznaczny, tak? No z jednej strony ich podziwiamy i oglądamy TVN-y i Instagramy i patrzymy, ile oni wydają na te, ale z drugiej strony tak samo ich walimy, że to noworysze, Janusze i tak dalej, więc trzeba być tym doktorem, tak? Tak jak, żeby być, tak, no moim zdaniem ma kluczowe znaczenie, tak?
Czyli to ma znaczenie dla ludzi.
Ale z drugiej strony Platforma Obywatelska ułatwiła mu niesamowicie zadanie zrobienia z siebie właśnie tego obrońcy ludu w postaci, że oni od razu, zanim jeszcze weszły te naprawdę najostrzejsze zarzuty, które tak naprawdę no, nie potwierdziły się, tak? Jakby to jest inna sprawa, ale jeszcze zanim on cokolwiek powiedział, to oni już mówili kark, ochroniarz, co oni tam gadali o nim, tak? Znaczy robili z niego po prostu tego
Gangusa.
gangusa, czy właśnie jakiegoś prostaka, tak? No więc dla niego wejście w niego, w tą rolę właśnie obrońcy ludu, no tak, no totalnie mu pomogli, no w sensie mu, więc że ta kampania była, ja obserwowałem tą kampanię, wiesz, ja też byłem jedną z osób, która była przekonana, że Rafał Trzaskowski nie ma z kim przegrać, bo wydawało mi się, że ten Nawrocki jest zbyt słaby, ale jednak widać, że no, moja ocena jest taka, że jednak to Trzaskowski przegrał przede wszystkim, a nie Nawrocki wygrał.
Oni mu pomogli.